Hej, hej! Dzień dobry. Ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Pierwszy w tym roku film przeglądowy, y, nagrywany z telefonu, więc jeżeli będzie trochę gorsza jakość niż zwykle, wybaczcie. Może też trochę drżeć ekran, bo jednak nagrywam ręką. Dawno nie opowiadałam o tym, co stoi na tym regale, więc jeżeli pomylę nazwy, wybaczcie, albo nie będę pamiętać, na pewno w napisie później już nazwy będą poprawne, gdyby był jakiś błąd. Znaczy te napisy, które się tutaj będą wyświetlać przy omawianiu. I jak widzicie, zrobiłam lekkie przemeblowanie u góry, jest teraz bardzo dużo anturiów, natomiast tutaj część roślin się wyniosła do innych miejsc, żeby zrobić troszeczkę przestrzeni, żeby te rośliny mogły się dalej rozrastać, żeby miały fajny dostęp do światła. To co? Zaczynamy, jak zawsze od samej góry. I jako pierwszy tutaj philodendron Narrow Escape. Przepięknie sobie rośnie, pięknie się układa. Jestem z niego niezmiennie zadowolona, z wymianki z Basią. E, cud miód maliny, nawet jak mam jakieś tutaj pasożyty, to rzadko go atakują. Taki bardzo stabilny, fajna roślina, fajny philodendron. E, niedawno dostał podporę, dlatego że zaczynał się już tutaj chwiać, bo pęd się już zrobił długi i zaczął się wyginać. Natomiast same liście piękne. Z tyłu begonia argenteoguttata, póki co bez nawrotu mączniaka, tam jakieś ukorzenianie, którym się muszę w końcu zająć. Tutaj hoya Wayetii, nie rośnie jakoś zjawiskowo, ale stoi w dosyć ciemnym miejscu, więc nie ma się co dziwić. Anthurium villenaorum, no z nim mam problem, ono niezmiennie, jak wypuszcza nowy liść, to go uszkadza. Jak wypuścił już kilka liści, odkąd u mnie jest i cały czas są uszkodzone, to jest liść, z którym go kupiłam i też przez to, że ostatnio przesuszałam roślinę, bo zapominałam podlewać, tutaj się pojawił mało, mały uszczerbek na wyglądzie. Mam nadzieję, że nie obumrze do końca ten liść, bo już nie wiem, z czym zostanę. Obok anthurium vitarifolium ostatnio <laughs> wypuszczało nowy liść, już miało całkiem długi, ale niestety po tym, jak sprzątałam i odkładałam tutaj roślinę, to ten liść niechcący ułamałam, więc go nie ma. I to już niedługo to jest po ułamanym liściu, a tam już niedługo będzie szedł kolejny liść. Super anthurium, ja się z nim świetnie dogaduję, jedno z nielicznych, do których nie mam, do którego nie mam zastrzeżeń. Obok alocasia Cuprea Red Secret. Zobaczymy, jak sobie będzie radzić w tym miejscu, bo jest tutaj zdecydowanie najciemniej. Tu jest pojedynczy L E D, jeszcze go sobie źle zamontowałam i doświetla jakby tamten tył, a nie przód, ale jak tylko zacznie się robić wiosna, tutaj światło będzie wpadać więcej, więc powinno być ok. Hoya Mathilde, klasyka. Przepiękne, duże, uroczo opadające pędy. Ja tą hoję, wiecie, że uwielbiam, chyba nie muszę o niej zbyt wiele mówić. Obok anthurium magnificum, najnowszy liść, stare usunęłam, bo już były brzydkie. Jeszcze miękki, ale całkiem ładny, całkiem duży. Zobaczymy, jak długo wytrzyma bez uszkodzeń. Obok moja piękna królowa, czyli anthurium warocqueanum. Jak widzicie, o, tu coś mamy, tu coś się stało, pewnie edema.
Jak widzicie, liście coraz dłuższe, coraz ładniejsze. Niedawno trafiła do nowego pojemnika, bo już miała troszeczkę za ciasno w korzeniach, więc myślę, że jej się to podoba. Muszę też podlać rośliny, bo już ponad tydzień minął od ich ostatniego podlewania i jak widzicie, coraz więcej nerwów widać. To jest najnowszy liść. Coraz więcej nerwów widać i też tutaj się pojawiają problemy. Tak jak mówiłam, ja dalej nie ogarniam tak do końca antków. Za nią przepiękna Pink Dragon, która też tutaj trafiła niedawno razem z Cupreą Red Secret. Ona ma naprawdę spory liść, tego teraz nie mam Wam jak pokazać, bo nie dostaję do niej, bo ona się teraz nastawiła na światło padające z góry. Też niedawno zmieniony pojemnik, tak samo jak przy Cuprei, no bo już zdecydowanie przerosły swoje pojemniki. Tutaj anthurium crystallinum i widok na to, że dalej się nie dogaduje z antkami. Wycięłam <laughs> fragment, który obumierał. Tam z tyłu chyba idzie kilka nowych. To jest jeden z nowszych liści, a tylko on został, jak widzicie, więc świetnie się dogaduje z anturiami. Hoya linearis niezmiennie, niezmiennie zachwyca, chociaż przydałoby się już chyba <laughs> dać jej coś większego. E, uwielbiam. Swego czasu pożółkło jej kilka liści, ale nic złego dalej się z tym nie dzieje, więc nie będę panikowała. Tutaj anthurium Silver Blush, również przepiękne anthurium, z nim się już troszeczkę lepiej dogaduje, ale też tutaj jakieś uszkodzenie mechaniczne akurat było, ale też tak jak widzicie tutaj zdarzają się problemy. Ja przez długi czas nie wypłukiwałam soli z keramzytu, a jednak przy keramzycie bez odpływu, przy twardej wodzie, przy anturiach to jest dosyć istotna czynność, stąd też podejrzewam, że mogą być niektóre problemy z liśćmi. Tutaj moje anthurium No I D, o którym nadal mam nadzieję, że jest w jakikolwiek sposób spokrewnione z Chamberlani. E, ja uwielbiam, wychodzi w takim brązowo-bordowym kolorze, później wchodzi w taką zieleń przeplataną melasą. Bardzo ładnie i dekoracyjnie to wygląda, mi się to anthurium bardzo podoba. Obok anthurium nanum, e, liść macierzysty został odrzucony, pierwszy liść u mnie i teraz niedawno wypuszczać zaczął drugi liść u mnie, jak widzicie, jeszcze młody, jeszcze się ustawia do światła. Hoya Parviflora Splash. Przeurocze, drobne kropeczki na takich mieczykowatych liściach i obok dwa anturie. Pierwsze moje anturia z nasionka to już w ogóle miały tragedię, ale to były taki, takie spaghetti w korzeniach, że się nie dziwię, że obumierały liście, bo tam po prostu nie było prawa mieć tlenu, to wszystko wysychało i tak dalej. To jest hybryda Magnificum z krystaliną. Zobaczę, jak będzie po tym, jak dostało nowy słoik, więc ma więcej miejsca w korzeniach. Tutaj cały czas mi odpada L E D, a nie chcę zakładać listwy, bo mi to zmniejsza ilość światła. Drażni mnie ten L E D, muszę go czymś przykryć. Tutaj przepiękna alokazja Jacqueline. Szczerze Wam powiem, że ja nie wiem, czy ja jej nie donawożę, czy przenawożę, bo dostaję nawozu mniej więcej, nawet mniej niż inne moje alokazje, I jest tak jak jest, a niedawno ją nawoziłam i jakby się pogłębiły jeszcze te zmiany, więc nie do końca wiem, o co jej chodzi. Czy ktoś z Was wie, czy ona po prostu tak ma z niedożywienia, czy z przeżywienia? Bo tak jak mówię, to się pogłębia, jak dam jej nawóz, a i tak dostaje nawozu mniej niż inne alokazje. A skoro już przy alokazjach zostajemy, no to tutaj alokazja Melo ze swoim uroczym, twardym e, liściorkiem. Przesłodko jej wygląda, musicie przyznać. Ogólnie sprzątając regał odkryłam, że Bella sobie żyje, ale jest jakaś taka wysuszona, a miała wodę w keramzycie, nie wiedziałam, o co chodzi i się okazało, że zgniły jej wszystkie korzenie, więc ukorzeniam ją sobie na nowo. Będzie dobrze, czasami się tak e, z hojami zdarza. A tutaj hoja Crinkleite, ja ją bardzo lubię. Dekoracyjne, grube liście, które się uroczo wyginają, wyglądają trochę jak takie łupy z fasoli, e, w których były ziarna. Super, mi się to bardzo podoba, bardzo lubię tą hoję. Ona jest fajna, łatwo dostępna. E, tutaj hoja... Hm, jak ty się nazywałaś, kochanie? Żebym ja jeszcze pamiętała, jak to się nazywało. Nie pamiętam, a chyba jest niepodpisana. Widzicie? Trochę nie opowiadałam o hojach i już zapomniałam, jak się nazywa. Niestety mam nadzieję, że przypomni mi się, jakby dobra być. Hoja Kania Kumariana też bardzo ładnie sobie radzi. Nie jest jakimś demonem szybkości, ale ma tutaj też dosyć ciemno. Zresztą ją wystarczy lekko dotknąć i ona odrzuca liście. Tutaj się szykuje do odrzucenia jednego z nowych liści, pewnie po tym, jak ostatnio tutaj ruszałam wśród nich. Hoya D S siedemdziesiąt, też dosyć drobna, ale do tej pory stała w bardzo ciemnym miejscu, bo zakryta filodendronami. Zobaczymy, jak będzie teraz. Obok moja hoya Chinguensis, hoya Dicksoniana i hoya... E, nigdy nie pamiętam. Elmeri? Nie pamiętam tej trzeciej niestety. Dosyć długim. I tutaj z nimi też mam taki problem, że jakby liście robią coś takiego. Nie wiem, z czym jest to związane. Nawożone tak jak inne hoje, wszystko jest tak samo jak inne hoje. I tutaj znowu, widzicie, powtórka z rozrywki, teraz się to znowu pogłębiło. Nie wiem, potnę i ukorzenię od nowa i spróbuję tym razem w ziemi. Część zostawię tutaj, a część wrzucę do ziemi, zobaczę, czy da to jakiś efekt. Mój philodendron White Knight ma white tylko jednego liścia, minę to ciszą po prostu. W tle philodendron Florida Beauty, widzicie, jak pięknie rozjaśnia nam liście, już jak dojrzeją, bo początkowo są takie właśnie limonkowe, jak widzicie tutaj, jak widzicie tutaj, a potem się robią takie piękne, blade. Przypominam, liść macierzysty, z którego ta sadzonka wyrosła. Naprawdę jest przepiękna. Zresztą matecznik jest zjawiskowy, więc nie dziwię się, że tak ta piękność wygląda. Przed nią tutaj hoya, hoya Eclipse? Nie, mówię, że ja nie pamiętam teraz za bardzo. Chyba. Tutaj hoya Rotundiflora i ten liść taki był i taki jest, ale tutaj już wyrósł mi nowy liść i idzie kolejny, więc super, ona sobie tak lata, ale spokojnie ma korzenie i jakoś tam sobie powoli radzi. Tutaj moja nieszczęsna alokazja z Lani. Chciałam powiedzieć, że ale już o niej słyszeliście, ale nie słyszeliście, bo ja rzeczywiście nagrywałam wcześniej o niej film Ale ten film wyjdzie dopiero w przyszłym tygodniu, więc o mojej alokazji azlanii tam będzie więcej słów. Nie będę się nad nią tutaj zbyt długo zwijała, bo <laughs> widzicie, jak wygląda. Tutaj moja doniczka z kilkoma syngoniami. Syngonium erythrophyllum botaniczne, czyli te z brokatem, ale nie będzie tego widać na filmie niestety. Tutaj z tyłu syngonium Free Kings, przepiękne syngonium Red Spot Tricolor, które postanowiło ostatnio być bardziej różowe niż Red Spot Tricolor, zdarza się. I na końcu moje syngonium Grey Ghost, czy tam Green Splash, idzie nowy liść i jeden zasuszyło, ale tak jak mówię, ja ostatnio przesuszałam rośliny, nie ma się co dziwić. Obok syngonium chiapense Frosted Heart. Tutaj, yy, nie wiem, czy pamiętacie, ale ona była przepiękna, ta moja begonia burkili, natomiast ja ją tak przesuszyłam, że zostało z niej to, co widzicie, i na tym musimy pracować, tym musimy się posiłkować. Zastanawiam się, czy jej tak nie ciachnąć i tego nie ukorzenić od dołu, pozwolić, żeby rosła, ale na razie może wrócę do schematu po prostu częstszego i regularnego podlewania roślin. A tutaj hoya lacunosa E P C sto trzy, czyli Long Leaves. Bardzo fajny buszek, ja ją bardzo lubię. Regał obok i moje przepiękne anthurium propinquum, propinquum, które zaczęło mi coś żółknąć. Tak, wciornastek, czyli się jeszcze nie pozbyłam wciornastka z regałów. No cóż, dobrze wiedzieć. O, ostatnio myłam nimem i wydawało mi się, że już żadnego nie widzę. A tu proszę, jeszcze, jeszcze są. Nie obs-, nie przeskoczymy tego, takie życie z roślinami. Więc tak, anthurium propinquum bardzo ładnie po tym, jak mi odrzuciło korzenie i liście, sobie wraca do żywych. Jak widzicie, liść najnowszy, całkiem ładny, a tam na dole już produkowany jest kolejny liść, ma aktualnie trzy. Obok alokazja Michalicjana Makskowskiej była piękna, gęsta, został jeden liść, nowy się tam urwał niechcący. Został jeden liść, bo ma, nie dość, że ma ciasno w korzeniach, to jeszcze, tak jak mówię, przesuszałam rośliny, też muszę go przenieść, ale no nie zawsze mam czas, żeby wszystko zrobić naraz. Tamte bardziej wymagały przeniesienia, ten antueczek poczeka. Obok Monstera Thai Constellation, przepiękny najnowszy liść, jak widzicie, zjawiskowy. Ja uwielbiam mój okaz, uważam, że jest naprawdę jednym z piękniejszych, jakie widziałam na żywo i jestem w nich szczerze zakochana. Tutaj niedługo już jest grubo, więc powinien wychodzić kolejny liść, mimo że ten jest jeszcze jaśniejszy i miększy niż inne. I skoro już jesteśmy na tym poziomie, tutaj mamy moją alokazję Dragon Scale. Przepięknie tutaj wygląda. Przez jakiś czas nie do-, miała nowych liści, bo stała w ciemnym miejscu, bo musiałam zrobić roszadę, żeby ją tutaj zmieścić, ale już znalazłam dla niej idealne miejsce. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak tutaj wygląda, a tam z tyłu chowa się mój Splendid, którego muszę uciąć szczyt i sobie ukorzenić, żeby go zagęścić. Proszę bardzo. Piękności.
Troszeczkę niżej na tej samej półce mamy Philodendrona deflexum, który słabo przeszedł tranzyt z wody ukorzenianiu do ziemi, głównie przez to, że tak jak mówię, przesuszałam roślinę, ale teraz już coraz lepiej wygląda, więc powinno być dobrze. Tutaj się ukorzenia hoya Matilde, a tutaj mój Billietiae <laughs> musiał trafić z tamtej półki, bo już był po prostu troszeczkę za wysoki. Spójrzcie na najnowszy liść. Piękny, duży, jestem z niego bardzo zadowolona. Już ma ten taki bardziej płaski kształt, taki bardziej strzelisty, te żebrowania są coraz wyraźniejsze. Bardzo mi się ten philodendron podoba, a przypominam, że początki jego u mnie to był taki liść, a teraz taki liść. No różnica spora. Obok philodendron pastazanum, ja nie wiem, czy my kiedykolwiek dojdziemy do ładu ze sobą. Tutaj coś wychodzi, ale nie wiem, czy znowu się liść nie ułamał. E, może kiedyś nasza współpraca będzie wyglądała lepiej. E, tutaj philodendron Burle Marx variegata. Nie przejmujcie się, że jest taki rzadki, on był dużo gęstszy, ale ostatnio go cięłam, więc tak to wygląda, ale no jest naprawdę przepięknie wybarwioną sztuką. Jestem bardzo z niego zadowolona i tak jak mówię, nadal marzę o Billietiae w wersji variegata, bo on wtedy wygląda podobnie, tylko właśnie jest Billietiae. A tutaj moja <laughs> begonia chloroneura. Przez to, że nie ma tu jakoś wybitnie dużo światła, bo ledy jednak za bardzo nie docierają, ona bardziej korzysta z tego wschodniego okna, które zimą ma wątpliwą ilość światła. To te liście są dosyć wyciągnięte, ale tak czy inaczej przepiękne, duże, interesujące. Teraz też jest już ciemno. Ja nie włączyłam sobie światła w pokoju. Czekajcie. Włączyłam światło, czy widać trochę lepiej kolor liścia? Nie, najlepiej jakby było światło dzienne, ale niestety nie zawsze się tak udaje. Ale rośnie pięknie, tylko muszę pomyśleć o przesadzeniu do większej donicy. Tam z tyłu ukorzeniają się sadzonki Hoi Rosity trzy, a tutaj Marysia mi przywiozła jakieś anturium z tych jungle, coś tam, żeby odbiło ładnie. I w sumie no już dla mnie. Dalej Hoya Vitellinoides, przepiękne, duże liście. Poszła teraz w kącik, bo zawsze stała tutaj, ale już powoli przestawała się mieścić. Naprawdę zjawiskowo ją bardzo lubię. I tutaj Hoya Sigillatis. Ona się teraz kiedyś nazywała, a teraz nie pamiętam jak. Ale to jest moje trzecie podejście do niej i ta w końcu sobie rośnie. Syngonium velosianum. Mam jeszcze dwie inne odmiany, bo mam jeszcze Rai i Velosianum Green Velvet. Velosianum, ja dobrze mówię? Chyba tak. No i mam w planach je posadzić razem obok Esmeralda, czyli Philodendron Esmeraldense, ale mam jakiś problem z najnowszymi liśćmi, że wychodzą takie brzydkie, jak widzicie. I co? I mamy wciora?
Mamy jakieś kropki, ale to się nie rusza. To są kropki, a nie wcior. Nie wiem, muszę to coś zrobić, bo to już jak widzicie jest drugi liść, który wyszedł tak brzydki, a wcześniej było wszystko w porządku. W tle moje, moja alokazja Silver Dragon. No przepiękna. Ja jestem w niej zakochana. Wiecie, ona się już tutaj powoli przestaje mieścić, ale póki się mieści, to ją tutaj trzymam. Niech będzie piękna. Tutaj Anthurium Crystallinum Silver. Tak jak widzicie, cudo. A w tle moja hoya Wilbur Graves. Całkiem ładny splash, tak jak możemy zauważyć. Jestem zadowolona z tego, jak rośnie. Ten jeden liść, który pierwszego wypuściła, był niezadowalający, ale cała reszta jest przepiękna. Anthurium besseae, jak widzicie, oberwały mocno liście, bo ja je przesuszyłam tak, że ono leżało, więc stare liście tutaj po prostu są suche, a nowy liść się przez to uszkodził i też tutaj taki nie do końca ładny wyszedł, ale tak jak mówię, ja z anturiami się nadal nie dogaduję, to jest moje nemezis, powoli mam tego trochę dość. Philodendron White Wizard, który ostatnio przestał mieć ładną biel, więc chyba go sobie utnę, żeby go zagęścić i zobaczę, czy dzięki temu ten dół będzie bardziej biały i ładniejszy wychodził, taki jak kiedyś, a nie taki, że tej bieli prawie nie widać, chociaż może być też winą to, że ja tą roślinę mocno osłabiłam tym, że właśnie rzadko ją podlewałam i zapominałam o tym. Hoya Polyneura Broget, przepiękna i coraz dłuższa, tutaj są pod spodem nowe liście, tylko się lekko wygięły i z tyłu Hilo Beauty. A co to jest dokładnie, to ja Wam nie powiem. E, tutaj Philodendron Atabapense, przepiękny najnowszy liść, a obok niego w tej samej donicy to też jest Atabapense, ale tutaj jest Atabapense krzyżówka z Bilietie, którego już widzieliście. Widać różnicę, mam nadzieję. Tutaj też przepiękne rośliny. Atabapense, bordowy od spodka, krzyżówka taka bordowo-brązowa od spodu, a Bilietie, czyli druga składowa krzyżówki, zielona od spodu. I od przodu hoya, której nie pamiętam, jaka jest jej nazwa. Niestety. Szybkie spojrzenie tutaj, bo muszę tutaj zrobić porządek. Begonia Imperialis Silver Lace, tutaj Anthurium Radicans z Luxuriansem, Begonia Variabile, która sobie tej średnio radzi, ma za małe liście, chyba za dużo światła i przepięknie radzący sobie Macodes Petola, który wygląda niczym z awatara po prostu, z tym swoim błyszczącym unerwieniem. W nim jestem akurat szczerze zakochana i chcę mieć więcej Macodesów w tej ala terrarium. Kolejne piętro i mamy troszeczkę poprzypalaną od lampy White Princess, którą muszę pociąć, bo już jest za duża i przesadzić, zrobić z niej takiego gęstego krzaka. Begonia Black Mamba całkiem ładnie się ma, tylko musi mieć większą doniczkę, bo zdecydowanie za szybko przesycha, przez to się robi oklapła. Tutaj philodendron Szaronie. Przesuszałam rośliny, tak jak mówiłam.
Nowe liście. Coś mi nie pasuje w tym filodendronie, ogólnie rzecz biorąc. Tutaj to mi nie pasuje, bo wygląda, jakby go coś jadło, ale to po prostu nowe liście jest taki jakiś blady. Coś mi nie pasuje, nie wiem, ja na zdjęciach zawsze myślałam, że on ma ładne, grube liście. On ma takie papierowe te liście, przez co każde przesuszenie kończy się takim wyglądem a la anthurium, co mnie strasznie irytuje. Tutaj mamy hoję Biakensis. Ja ją bardzo lubię. Piękny kształt liścia, piękny splash. Nic dodać, nic ująć. Obok moje Syngonium Rai, które też przez przesuszenie wygląda dosyć biednie. Też planuję pociąć i zagęścić. I Syngonium Wendlandii Green Velvet przez przesuszenie też dosyć biednie wygląda. To samo jeżeli chodzi o moją begonię Sisemore. Ona no nie wygląda za ładnie, ale tam idą nowe liście, więc powinno być super i powinna niedługo odbić. Nie wiem, czy pamiętacie, jaka gęsta była. Tutaj moje Syngonium Strawberry Ice, które się dosyć mocno wygięło. Się dosyć mocno wygięło i ja muszę chyba w ogóle uciąć i zagęścić i oprócz tego wsadzić głębiej, bo widzicie, jak się chwieje. Tutaj się zagęszcza hoya Macrophylla Snow Queen, której matecznik jest tutaj, a tutaj są moje dwa anturia, też z nasion, tylko nie pamiętam teraz, z czym to był cross, ale całkiem ciekawe ma te liście, taką jakby matową lekko wykończenie, fajnie się odbija. To są dwie sadzonki z tyłu, no któż by inny, jak nie moja hoya Mathilde Splash. Wszyscy wiemy o tej piękności, jakby jej nie trzeba przedstawiać. Obok Piper crocatum, czyli pieprz, poszedł sobie tutaj na regalik do przypięcia, tylko jedyne, co mnie drażni w tym piperze, to że piper ma takie charakterystyczne krople tłuste, klejące od spodu i to zostaje na wszystkim i trochę mnie to drażni, że jest w związku z tym na regale, bo będzie się brudził. On rośnie w mchu i w mchu mi się pieprz jak najbardziej sprawdza. A z tyłu moja hola, hoya polyneura klasyczna. Tu mieliśmy brożet, a tutaj mamy klasyczną i uwaga, to już jest drugi tydzień, kiedy ten kwiatostan jest otwarty. Teraz już powoli zaczyna schnąć, ale jeszcze trzy dni temu miały na sobie krople. O, już nawet ma trochę, bo mi na palec kapło. Więc tak, przepiękna hoja. I idziemy do tego buszu. Tutaj mamy do czynienia z dwiema sadzonkami, sadzonkami Philodendrona Gloriousa, czyli mieszanki Gloriosum z Melanochrysum chyba. Ale nie pamiętam teraz. Tutaj drugi liść idzie, któremu muszę trochę nawilżyć, bo się nie może odkleić, bo już trochę tak siedzi. Ale w końcu ogarnęłam to, że przestałem pękać liście, tylko jak widzicie, też miał wciornastki, aktualnie nie ma. Muszę znowu po prostu ogarnąć tą półkę, ale liście naprawdę przepiękne, duże. Tylko początkowo miał problemy z porodem. Z tyłu Monstera subpinata, którą ucięłam, jest w zagęszczeniu w pudle. O, to też jest liść.
Tego właśnie Gloriusa. E, tutaj philodendron mexicanum, który potrzebuje zdecydowanie większej doniczki, żeby zacząć ładnie powiększać liście, bo przez to, że mu już doniczka się zrobiła za ciasna, to przestał je sukcesywnie powiększać. No i proszę Państwa, moja piękność, po prostu uwielbiam patrzeć na ten busz tutaj. On po cięciu poszedł w ogóle na dwa stożki. To jest najnowszy liść z jednego ze stożków. To jest mój philodendron Jose buono. Jednego ze stożków. I proszę Państwa, najnowszy liść drugiego ze stożków. Wielki, gęsty, ja mam twarz, jak się budzę, praktycznie obok niego. Uwielbiam tą roślinę, jestem w niej zakochana. Nic dodać, nic ująć. Jak możecie zdobyć philodendrona Jose buono, to po prostu go zdobywajcie, bo jest tego zdecydowanie warty. Spójrzcie, w jakim kolorze w ogóle wychodzą nowe liście. To jest taka mleczna biel. Cudek, potem się robią z nich takie olbrzymy. A obok moja monstera variegata, którą też planuję uciąć sobie tylko ten szczyt i jego zostawić do dalszej kultywacji, bo jest ładnie wybarwiony, a reszcie znaleźć nowy dom. Najnowszy liść. I mamy tutaj jeszcze dwa antki, Anthurium pendens i Anthurium gracile, które ma jakiś problem z życiem. Mm, tak, ale to anthurium jakby nikogo to nie dziwi. I ostatnia półeczka. Tutaj mamy mojego philodendrona heterocraspedonu, któremu ułamałam pół nowego liścia. A szkoda, bo to jest long boy, czyli będzie miał piękne, długie liście. Tam z tyłu mamy hoję Chagaensis i hoję erytrinę którąś. Tutaj mamy kosz różności, które się ukorzenia. Jak widzicie, tutaj i tutaj wyzerowałam Dioscorea discolor, żeby się puszczała od nowa, bo musiałam ogarnąć ją na regale, a że liście już były trochę zmęczone życiem, bo ją też przesuszałam, no to nie wiem, czy się przyjmą, ale próbuję. A z tyłu również pocięte do takiej wysokości Dioscorea sansibarensis, a tutaj ukorzeniające się sadzonki. Jak mnie poinformowała Dajbadyla, bo się dowiedziała, że one najpierw produkują bulwki i tutaj niektóre widzę mają, zaczynają mieć jakieś zgrubienia, więc może z nią coś będzie. Tutaj przepiękny philodendron Patricie, tutaj też philodendron, który będzie miał długie, e, cienkie, długie, wąskie, piękne liście. E, tutaj Monstera Pinnatipartita, tam Syngonium Eclipse i przepiękny philodendron Hederaceum variegata, który jak widzicie ma podobny kolor bieli do Jose buono. Doprawdy przepiękny. No i cóż, z przeglądu to by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja jutro, czyli w sobotę dwudziestego ósmego stycznia świętuję swoje ćwierćwiecze, dwudzieste piąte urodziny, więc jakby ktoś z Was chciałby mi zrobić prezent z tej okazji, to będzie mi bardzo miło, jeżeli polecicie mój kanał komuś, kto wiecie, że może być zainteresowany tematyką. Dzięki temu będzie nas tutaj coraz więcej i będzie coraz więcej pomysłów i tematów do tworzenia, bo co tysiące głów to nie jedna, prawda? <laughs> Pokażę Wam jeszcze raz Jose buono.
I tym przepięknym liściem pożegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie, który będzie o największych zawodach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trzymajcie się, pa!